Karol Wojtyła, Do sosny polskiej. Gdzie winnice, gdzie wonne pomarańcze rosną, ty domowy mój prostaku, zakopiańska sosno, od matki i sióstr oderwana rodu, stoisz sieroto pośród cudzego ogrodu. Jakże tu miłym jesteś gościem memu oku, bowiem oboje doświadczamy jednego wyroku. I mnie także przyniosła pielgrzymka daleka, i mnie w cudzej ziemi czas życia ucieka. Czemuś, choć cię starania cudze otoczyły, nie rozwinęła wzrostu, utraciła siły. Masz tu wcześniej i słońce, i rosy wiośniane, a przecież twe gałązki bledną, pochylane. Więdniesz, usychasz, smutna wśród kwietnej płaszczyzny i nie ma dla ciebie życia, bo nie ma ojczyzny. Drzewo wierne, nie zniesiesz wygnania, tęsknoty, jeszcze trochę jesiennej i zimowej słoty, a padniesz martwa, obca, ziemia cię pogrzebie. Drzewo moje, czy będę szczęśliwszy od ciebie?
Jan Paweł II. Prośba Jana. Fali serca, gdy cicho wzbiega za spojrzeniem, nie obniżaj, o matko, ani nie odmieniaj miłości, ale w dłoniach przejrzystych te same fale przenieś na mnie. On ciebie o to prosił. Ja jestem rybak Jan. Tak mało jest we mnie do kochania, jeszcze czuję u brzegu jeziora, pod stopami drobniutki żwir i nagle on. A jednak, skoro on chciał, abym mówił do ciebie, matko, proszę, niechaj w tym słowie nic się dla ciebie nie zmniejsza. To prawda, że niełatwo zmierzyć głębokość słów, których znaczenie całe on w nas oboje natchnął, by w nich się utaiła cała miłość dawniejsza.
Jan Paweł II. Myśląc ojczyzna. Ojczyzna. Kiedy myślę, wówczas wyrażam siebie i zakorzeniam. Mówi mi o tym serce, jakby ukryta granica, która ze mnie przebiega ku innym. Aby wszystkich ogarnąć przeszłość dawniejszą niż każdy z nas, z niej się wyłaniam. Gdy myślę ojczyzna, by zamknąć ją w sobie jak skarb. Pytam wciąż, jak go pomnożyć, jak poszerzyć tę przestrzeń, którą wypełnia.
Jan Paweł II. Myśli człowieka. Nazwiska nie wymieniaj. Zwiąż z jakimkolwiek ja to wszystko, co się otwiera i zamyka pod tchnieniem ust. To wszystko, co z czasem umiera w klimacie serca, co chodzi za człowiekiem po całych dniach, co światło w noc przemienia i ciepło w mróz. To wszystko. Żyją ludzie i rodzą się pokolenia, niosąc wraz z sobą ramiona, gwoździe i dziwny uraz. Wciąż się od ciebie odsuwa, a nie oddziela się ziemia, więc rośnie w prostych myślach i niespodzianych konturach. Tak nie dorastać do ludzi, nie dorastać do różnych ludzi, których prawda zawisa nade mną jak konar smutnego drzewa. A przecież wciąż próbuję i nieraz nawet się trudzę. Jeden profil rozumiem, ten właśnie, który opiewam. Nie dość, jednakże niosę i nie dość ciężary dzielę. Nie dość, a myślę zanadto. Ileż razy myślę tak. Nazwisko moje zamilcz. Nie pozwól mi szukać siebie. Niech ślady moich stóp własnej myśli zawiewa piach.
Pan, kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za Nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Ty potrzebujesz mej dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Dziś wypłyniemy już razem łowić serca na morzach dusz ludzkich, Twej prawdy siecią i słowem życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.